Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj dla odmiany pojeździmy na rowerze. Jestem w moich lokalnych lasach, można tak powiedzieć. W lasach między Kuźnią Raciborską a Rudami. No i dzisiaj zaplanowałem sobie takiego klasyka. Przejazd taką klasyczną trasą w tych okolicach. Mowa o pętli rowerowej Lasy Rudzkie. Chociaż ja nie będę trzymał się tak bardzo ściśle tej pętli. Tutaj mamy mapkę poglądową. Ja wyruszyłem z miejscowości Jankowice i tutaj krótki fragment przejechałem i właśnie pierwsze zboczenie z trasy do uroczyska Hubertus. Czarna Kałuża, to jest właśnie ten niewielki tutaj zbiornik wodny. Uroczysko Hubertus. I zaraz wracam na pętlę. Miniemy sobie zabytkową stację kolei wąskotorowej, pocysterski zespół klasztorno-pałacowy. Tutaj na moment zboczymy, żeby podjechać do kaplicy Magdalenka. No i przez Górę Zamkową, przez Schlossberg wrócimy do Jankowic. Uzbiera się tego pewnie jakieś czterdzieści kilometrów, więc dystans taki akurat na krótki jesienny dzień. Myślę, że będzie całkiem przyjemnie, całkiem gravelowo. Na tej trasie dominują bardzo dobre drogi leśne, ale ja sobie tutaj drobne modyfikacje wprowadziłem. Sobie tutaj kilka miejsc odnaleźć. Teraz zjeżdżam z trasy, żeby znaleźć źródło Katarzyny. Na mapie znalazłem źródło Katarzyny i trzeba sprawdzić, czy tam faktycznie jakaś woda wybija. Nawigacja każe skręcić. Musi być trochę bardziej przygodowy fragment. Po mokrym lesie najlepiej się jeździ na slikach właśnie. Tak, droga jest jakby przede mną.
Trzeba porzucić rower. Poszukać tego źródła. No zawsze tak musi być, no. Nie może być tak po prostu, że jest droga. O, widzę jakiś kubeczek na drzewie. A jak jest kubeczek na drzewie, to musi być źródło. Jest ścieżka. Czekajcie, wróćmy na ścieżkę. O, jest ścieżka. Jest jakieś źródełko. No proszę. Woda ciurka w środku lasu. Nawet obudowane to jest. Jest zweryfikowane źródło Katarzyny. Spotkałem pracownika leśnego, także w ostatniej chwili udało mi się tędy przejechać, bo zaraz tu ciężki sprzęt będzie wjeżdżał. A może jakimś skrótem? W sumie o to chodzi w tej zabawie, w tym kolarstwie przygodowym, żeby czasem pojechać skrótem, co nie? A już teraz na ekranie nawigacji widzę, że tym razem skrót będzie prawdziwym skrótem. Już zaśpiew dwusówki pospolitej przed chwilą był. No brakuje mi takiego prostego, prostego kolarstwa eksploracyjnego, nie nastawionego na dystans, nie nastawionego na coś bardzo spektakularnego. Cały czas gonimy w piętkę, żeby jechać dalej, szybciej, wyżej. A ja łapię się na tym, że przecież tak dużo przyjemności mam właśnie w takiej jeździe, gdzie ta trasa wcale nie musi być długa, ale gdzieś tam się człowiek zgubi w lesie, czegoś poszuka i wraca taka dziecięca radość, której my dorośli się tak bardzo wstydzimy często. To mówiłem ja, Marcin Filozof. Prognozy mnie oszukały, miało nie padać. I przekraczamy rzekę Rudę po raz pierwszy dzisiaj. Dobrze, że nie pada. Ale wiecie co z tą prognozą, to... Kto to widział? Z deszczu miało być. To nie jest tak, że jakiś kapuśniaczek, nie? Raczej taki żur, konkretny żur. Nie, no spoko, spoko. Fajnie.
O, to tam te kolejki właśnie były. Kolejny taki mini punkt odhaczony. Jestem na cmentarzu w Rudach i chciałem zobaczyć, czy mają tutaj działający kran. To też jest taka dobra rzecz, o której warto pamiętać, że bardzo często na cmentarzach będziemy mieli właśnie dostęp do wody. Dobra, lecimy dalej naszą pętlę Lasów Rudzkich. Teraz sobie zahaczymy o e, pocysterski zespół klasztorno-pałacowy. Tak, wracamy nad rzekę Rudę. No, pani będzie chciała zdjęcie, chyba to ja nie wiem, czy ja mogę wjechać. To ja poczekam, aż pani sobie zdjęcie zrobi. Wiecie, rower rowerem, szlak szlakiem, ale są ważniejsze rzeczy. No, pani tu tańczy teraz na moście. Dobrze. O, to trochę to potrwa tutaj. No nie pojeździ człowiek na rowerze. Dobra, to dostałem zgodę, można jechać. Takie to czasy, jak celebryci pracują, to szare robaczki muszą czekać. No, także mijamy zespół, zespół poklasztorno, cysterski zespół poklasztorny, klasztorny zespół pocysterski. W letnie weekendy oczywiście tutaj jest człowiek na człowieku, ale w taki listopadowy dzień cała aleja dla mnie. Tak, tutaj mamy przykład doskonale wydanych pieniędzy. Mamy platformę widokową. Tak, no ten rejon jest oczywiście najbardziej znany z ogromnego, tragicznego pożaru. No i co? I tu postanowili zrobić platformę widokową, żeby można było spojrzeć na odradzający się las. No. Odradza się.
O, zupełnie przypadkiem, zupełnie przypadkiem mam termos w uchwycie Fidlocka na tym wyjeździe. To w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, że właśnie do oferty mojego sklepu wprowadziłem bardzo szeroki, bardzo szeroki asortyment Fidlocka i mamy wszystkie uchwyty, butelki i tak dalej. Nie, to w ogóle nie ma, nie ma związku z tym. Tak, tym sposobem już ponad połowa trasy za mną. Prawie dwadzieścia dwa kilometry przejechane. Tak, no trasa taka bez żadnych, bez żadnych takich ekstremalnych punktów. To jest wszystko gładziutkie, równiutkie. Opowiedziałbym wam więcej o tym montażu termosu do roweru. Opowiedziałbym wam więcej, ale nie do końca mogę, bo łamię tutaj wszystkie trzy, e, wszystkie trzy zalecenia, które były w instrukcji obsługi. Bo jak odpakowałem ten produkt, to było napisane, że nie wolno stosować z butelkami cięższymi niż jeden kilogram, nie wolno stosować do butelek o średnicy większej niż osiem centymetrów i nie wolno stosować do butelek stalowych, które się nie dopasowują kształtem do uchwytu. Musi być butelka elastyczna. Także złamałem wszystkie trzy zalecenia, więc na razie nie będę o tym gadał. Dobra, ruszamy dalej, ale jeszcze dwa słowa o tym, co tu mam na rowerze. Tu mam zwykły koszyk na bidon i w tym mam zestaw naprawczy zabezpieczony małym paskiem. Zestaw naprawczy jedzie sobie w koszyku na bidon. No mam właśnie ten termos z uchwytem Fidlock. No i tego tailfina, którego cały czas mam, nazwijmy to w fazie testów. Cały, cały czas sobie jeździ na rowerach i go sobie sprawdzam. No i wciąż niezmiennie jestem zachwycony, jak ten rower jeździ. Najbardziej zaskakuje mnie to, że ja przy tym rowerze praktycznie nic nie robiłem. Trochę już przejechał, trochę już przeżył, ale on dalej jeździ cichutko, on nie wydaje żadnego dźwięku. Tutaj nic nie trzeszczy, nic nie strzela, nic nie hałasuje. Jak się tylko wjedzie na asfalt i nie ma, i nie ma e, tego szutrowego szumu, no to jest po prostu cisza, słychać tylko opony na asfalcie. Bardzo przyjemne to jest wrażenie. Tak, i mamy tą kaplicę. Obiekty sakralne to nie jest jakiś mój szczególny punkt zainteresowania. Ale ta leśna kaplica, no, taka całkiem konkretna wiatka. Ale w kontekście biwaków jeszcze ta trasa jest fajna, bo No, w obrębie tej pętli Lasy Rudzkie jest wyznaczony obszar zanocuj w lesie, więc jeśli dla kogoś to ma znaczenie, jeśli dla kogoś ma znaczenie to, czy biwakuje w legalnym miejscu, czy nie, no to planując jakąś trasę, można sobie fragmenty tej pętli Lasy Rudzkie wziąć pod uwagę, bo właśnie tutaj taki obszar zanocuj w lesie jest. Dobra, zostało ostatnie piętnaście kilometrów i pewnie ostatnie wejście na antenę zrobimy z góry zamkowej Schlossberg. Tutaj widzimy właśnie pokłosie tych pożarów. Prowadzono takie szerokie pasy przeciwpożarowe. No i dojechaliśmy z powrotem do rzeki Ruda. Ostatni raz ją przekroczymy. Tutaj jedno z miejsc wodowania kajaków. I jak widać jedno z miejsc pozostawiania śmieci po spływach kajakowych. No a mi zostało sześć kilometrów, żeby zakończyć pętlę. No a jeszcze krótka wizyta w Kuźni Raciborskiej, bo bomba zaczęła pukać do drzwi. Myślałem, że na jednym batoniku te czterdzieści kilometrów objadę. Na szczęście jest tu nasz sklep. Jest nasz sklep, a jak jest nasz sklep, to, to jest dobrze. Nasz sklep. Bułka z pasztetem i z ogórkiem powinna uratować sytuację. No i wracamy, wracamy do lasu. Tak, na skróty sobie pojedziemy. Przede mną ostatni punkt wycieczki, Góra Zamkowa, Schlossberg. Tu jest kanalizacja w lesie. Nie wiem. Góra Zamkowa, nie zredukowałem sobie biegu. O, tak lepiej. Na tej górze zamkowej też jest taka turbowiata. Jest taka legenda, że tu kiedyś był zamek, ale go nie ma. Polecam, polecam. Lasy Rudzkie na rower. Na takie niezobowiązujące eksploracje. Trasę oczywiście na, na gravela, ale, ale raczej polecałbym szeroką oponę. Taką tablicą zaczynaliśmy, taką tablicą kończymy. Tu jest właśnie wiata.
Także tyle. Ja na ten moment mam przejechane trzydzieści dziewięć. Został mi jeszcze kawałeczek do Jankowic. Z Góry Zamkowej w otoczeniu pięknego, bukowego jesiennego lasu. Żegnam się z wami. Dziękuję za wspólną jazdę. To była taka klasyczna mikroprzygoda. Jestem z niej dumny. Do zobaczenia następnym razem.